Czy wiesz, że na co dzień pracuję z pacjentami z traumą? I bardzo często tacy pacjenci mają ogromne wyzwanie z tym, żeby otworzyć się na temat swoich najgłębszych ran i traum i zacząć nad nimi pracować. To właśnie technologia V R-u, czyli najnowocześniejsza technologia do leczenia zdrowia psychicznego w wirtualnej rzeczywistości, pomaga mi na co dzień otwierać pacjentów na ich własne przeżycia i doświadczenia. Dlatego właśnie używam V R-u przed sesjami z pacjentami na terapii traumy, a także po sesji, żeby dokończyć proces terapeutyczny, zrelaksować i zharmonizować pacjenta tak, by mógł w komfortowy dla siebie sposób pójść do domu. Dalej zmotywowany, dalej chętny i dalej silny do pracy terapeutycznej nad swoim życiem. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, odwiedź moje social media i naszą stronę w w w kropka instytut świadomości kropka online, gdzie dzielimy się wiedzą na temat możliwości wirtualnej terapii w leczeniu zdrowia psychicznego. Zapraszam, Ewelina Naturia Pańczyk.